Kardynał Mercier o umartwieniu chrześcijańskim. Przedmiot umartwienia chrześcijańskiego. Celem umartwienia chrześcijańskiego jest przeciwdziałanie złym wpływom wywieranym przez grzech pierworodny na nasze dusze, nawet po odrodzeniu ich przez chrzest. Pomimo odrodzenia naszego w Chrystusie, przez które zgładzony został w zupełności grzech pierworodny, daleko nam jeszcze bardzo do prawości i spokoju pierwotnego. Sobór Trydencki stwierdza, że nawet po chrzcie odczuwamy pożądliwość, to jest ową potrójną pożądliwość ciała, pożądliwość oczu i pychy. Ale odruchy te powinny jedynie pobudzać nas do chwalebnych walk życia chrześcijańskiego. Potrójne to pożądanie nazywa Pismo Święte raz starym człowiekiem przeciwstawiającym się nowemu człowiekowi, którym jest Jezus żyjący w nas i my żyjący w Chrystusie, to ciałem lub naturą upadłą, staczającą walki z duchem, lub naturą odrodzoną przez łaskę nadprzyrodzoną. Tego to starego człowieka trzeba, nie mówię unicestwić, bo jest to rzeczą niemożliwą, dopóki trwa życie doczesne, ale umartwić, to jest doprowadzić praktycznie do bezsilności, bezwładu i bezpłodności. Trzeba przeszkodzić i zniweczyć żywotność zła w całym naszym życiu duchowym, by nie mogło wydawać owoców, którymi są grzechy. A więc umartwienie chrześcijańskie powinno obejmować całego człowieka, cały zakres działania, w którym natura nasza obracać się może. Taki jest przedmiot ducha umartwienia. Wskażemy sposób zastosowania go w życiu, przechodząc kolejno liczne przejawy naszej żywotności i grupując je jak poniżej. Żywotność organiczna, czyli życie cielesne. Żywotność zmysłowa objawiająca się bądź pod formą poznawania przez zmysły zewnętrzne, bądź przez wyobraźnię, bądź przez pożądania zmysłowe, uczucia lub namiętności. Żywotność racjonalna, wyrozumowana, nieprzymuszona, która jest podstawą naszych myśli, sądów i postanowień. Następnie rozważymy zewnętrzne przejawy życia naszej duszy, zewnętrzne nasze czyny. W końcu wzajemny stosunek między bliźnimi. Ćwiczenia umartwienia chrześcijańskiego. Umartwienia ciała. Ograniczaj pożywienie, o ile to możliwe, do prostej konieczności. Zastanów się nad słowami świętego Augustyna. Nauczyłeś mnie, o mój Boże, by pożywienie uważać jako sposób podtrzymania życia. O Panie, któż z nas nie przekracza tutaj choć czasem granic? Jeśli znajdzie się taki człowiek, choć jeden, to oświadczam, że człowiek ten jest wielki i powinien wielce chwalić imię Twoje.
Proś Boga często, proś Go codziennie, by łaska Jego dozwoliła ci nie przekroczyć granic konieczności i abyś nie dał się pociągnąć uczuciu przyjemności. Nie jedz między godzinami zwykłego posiłku, chyba z koniecznej potrzeby lub ze względów uprzejmości. Zachowaj wstrzemięźliwość i posty, lecz tylko w zakresie posłuszeństwa i z umiarkowaniem. Nie jest ci wzbronione korzystać z pewnych przyjemności, lecz trzeba, by w nich była intencja czysta i należy za nie błogosławić Pana. Sen powinien być unormowany. Unikać należy w tym względzie wszelkiego wygodnictwa, wszelkiej miękkości, zwłaszcza rano. Naznacz sobie, jeśli możesz, godzinę i przestrzegaj jej energicznie, tak dla wstawania, jak i spoczynku. W ogólności odpoczywaj w rozmiarach koniecznej potrzeby, a oddawaj się pracy hojnie, nie szczędząc swego trudu. Strzeż się wyczerpania ciała, lecz przede wszystkim nie schlebiaj mu. Jeżeli zauważysz, że chce ono odgrywać rolę Pana, natychmiast potraktuj je jak niewolnika. Jeżeli odczuwasz jakie niedomagania, uważaj, by nie stać się ciężarem dla drugich przez zły humor. Pozostaw braciom swym starania o litość nad tobą. Sam bądź cierpliwy i milczący, jak boski baranek, który naprawdę dźwigał wszystkie słabości nasze. Strzeż się korzystać z drobnych niedomagań jako powodu do dyspensy lub uchylania się od zwykłego porządku dziennego. Trzeba nienawidzieć jak zarazy wszelkie odchylenie od reguły, pisał święty Jan Berchmans. Przyjm z poddaniem i znoś pokornie, cierpliwie i wytrwale przykre umartwienie nazwane chorobą. Umartwienie zmysłów, wyobraźni i uczuć. Przede wszystkim zamykaj stale oczy na wszelki widok niebezpieczny. A nawet miej odwagę zamykać je na wszystko, co zbędne i niepotrzebne. Patrz nie widząc, nie szukaj w nikim piękności lub brzydoty. Miej uszy zamknięte na pochlebstwa, pochwały, pokusy, złe rady, obmowy, drwiny bolesne, krytykę nieprzychylną, podejrzenia udzielone drugim, na każde słowo mogące wywołać najmniejsze nawet oziębienie między dwiema duszami. Jeżeli powonienie twoje cierpi z powodu kalectwa lub dolegliwości bliźniego, daleki od skargi, czerp w tym radość świętą. Co się tyczy rodzaju pożywienia, miej w poszanowaniu radę Pana naszego. Jedz, co ci dają. Jedz, co dobre, bez szukania w tym upodobania. Jedz, co złe, bez okazywania wstrętu. Bądź obojętnym tak na jedno, jak i na drugie. Oto, mówi święty Franciszek Salezy, prawdziwe umartwienie.
Ofiaruj Bogu swoje posiłki, nakaż sobie przy stole małe umartwienie. Na przykład odmów sobie trochę soli, szklanki wina, słodyczy. Współbiesiadnicy twoi nie zauważą tego, a Bóg ci to policzy. Jeżeli to, co ci dają, dogadza twemu podniebieniu, myśl o żółci i o occie, którymi napojono Pana na krzyżu. Nie przeszkodzi ci to jeść, lecz będzie przeciwwagą twojej przyjemności. Unikaj wszelkiego zbliżenia zmysłowego, wszelkiej pieszczoty połączonej z pożądliwością, w której szukałbyś i znajdował radość specjalnie zmysłową. Nie wygrzewaj się, chyba żeby to było potrzebne dla uniknięcia zachorowania. Znoś wszystko, co umartwia ciało w sposób naturalny, szczególnie znoś chłód zimowy, upał letni, posłanie twarde i wszelkie niedogodności tego rodzaju. Bądź pogodny przy wszystkich zmianach temperatury, witaj uśmiechem każdą w nich zmianę. Mów z prorokiem, zimno, gorąco, deszczu, błogosławcie Pana. Szczęśliwi ci, co ze szczerego serca zdołają powiedzieć słowa powtarzane często przez świętego Franciszka Salezego. Nigdy nie czuję się lepiej, jak wówczas, gdy mi nie jest dobrze. Umartwiaj swoją wyobraźnię, gdy kusi cię widokiem znakomitego stanowiska lub smuci cię przewidywaniem smutnej przyszłości, gdy cię drażni wspomnieniem słowa lub czynu, które cię obraziły. Jeżeli zapragniesz marzyć, walcz z tą myślą bez litości. Umartwiaj się jak najstaranniej na punkcie zniecierpliwienia, podrażnienia i gniewu. Dotrzyj do głębi swych pragnień, poddaj je kontroli rozumu i wiary. Czy nie dążysz raczej do długiego życia niż do świątobliwego? Do używania przyjemności i dostatku bez zmartwień i cierpień, do zwycięstw bez walki, do powodzenia bez przeciwności, do poklasków bez krytyki, do życia wygodnego, spokojnego, bez krzyży jakiejkolwiek natury, to znaczy do życia odmiennego od życia naszego boskiego Zbawcy. Strzeż się pewnych przyzwyczajeń, które choć niezdecydowanie złe, mogą się stać zgubnymi, jak na przykład czytanie książek swobodnej treści, gry hazardowe i tym podobne. Staraj się wykryć swą główną wadę i gdy ją poznasz, tęp ją w jej najdrobniejszych ułamkach. W tym celu poddaj się szczerym sercem wszystkiemu, co mogłoby być jednostajne i nudne w robieniu szczegółowego rachunku sumienia. Niewzbronione ci jest mieć serce i okazywać je, lecz strzeż się przed niebezpieczeństwem przekroczenia właściwej miary. Walcz energicznie z przywiązaniami zbyt zmysłowymi, z przyjaźniami zbyt wyłącznymi i wszystkimi czułostkowatymi poruszeniami serca.
Umartwienie umysłu i woli. Umartwiaj umysł, zabraniając mu wszelkich zbytecznych porywów wyobraźni, wszelkich myśli zbędnych, obcych, które przyprawiają cię o stratę czasu, rozpraszają duszę, obrzydzają pracę i rzeczy poważne. Myśli smutne i niespokojne muszą być wygnane z twojego umysłu. Troska o to, co cię w przyszłości spotkać może, nie powinna cię zajmować. Co zaś do złych myśli, które cię niepokoją wbrew twojej woli, powinieneś, odrzucając je, uczynić z nich przedmiot cierpliwości. Gdy będą mimowolne, będą źródłem zasługi. Strzeż się uporu w myśli, uporu w uczuciach. Poddaj się chętnie sądom drugich, chyba że chodzi o sprawy, w których masz obowiązek zająć wyraźne stanowisko. Umartw naturalny organ twego umysłu, twój język. Ćwicz się w milczeniu, czy to gdy ci je reguła nakazuje, czy gdy je sobie nakażesz z własnej woli. Lepiej słuchać innych, niż mówić samemu. Skoro jednak mówić trzeba, zachowaj umiarkowanie, unikając zarówno przesady w mówieniu, które przeszkadza innym w wypowiadaniu ich myśli, jak i milczenia, które oznaczałoby pogardę ubliżającą treści przemówienia innych. Nie przerywaj nigdy temu, który mówi, i nie uprzedzaj zbyt pochopną odpowiedzią zapytania. Miej głos umiarkowany, nigdy gwałtowny lub rozstrzygający. Unikaj wyrazów takich jak bardzo, nadzwyczajnie, strasznie. To są przesady. Szukaj upodobania w prostocie i prawości. Symulacja, wykręty, dwuznaczniki wyrachowane, na które pozwalają sobie bez skrupułu niektóre nabożne osoby, dyskredytują pobożność. Powstrzymuj się od wszelkich słów grubiańskich, trywialnych czy nawet zbędnych. Pan nasz przestrzega, że zażąda z nich rachunku w dzień sądu. Przede wszystkim umartwiaj wolę. To sprawa zasadnicza. Naginaj ją nieustannie do tego, co uważasz za miłe Bogu i za rozkaz opatrzności, nie biorąc w rachubę własnych upodobań i wstrętów, pragnień i odraz. Ulegaj nawet podwładnym w rzeczach nie dotyczących chwały Bożej i obowiązku Twego stanowiska. Najdrobniejsze nieposłuszeństwo rozkazom, czy nawet życzeniom przełożonych uważaj za odnoszące się do Boga. Pamiętaj, że wprowadzisz w czyn największe z umartwień, jeśli potrafisz cieszyć się, gdy cię upokarzać będą i jeśli posłuszeństwo twoje będzie doskonałym w stosunku do tych, którym Bóg chce, żebyś był uległy. Z radością przyjmij napomnienie i lekceważenie twojej osoby. Oto słowa świętego Jana od Krzyża i rada, którą czytamy w naśladowaniu. Nie mów o sobie ani dobrze, ani źle. Nie mów wcale. Milcząc, staraj się, aby o tobie zapomniano. Gdy wobec upokorzenia lub nagany masz ochotę szemrać i smucić się, powiedz jak Dawid: dobrze mi, żeś mnie upokorzył.
Nie podtrzymuj w sobie lekkomyślnych pragnień. Święty Franciszek mawiał: pragnę niewiele, a i tej niewielkiej ilości pragnień pragnę bardzo mało. Przyjm z poddaniem umartwienia zesłane przez opatrzność, krzyże i prace przywiązane do stanowiska, na którym cię ona postawiła. Tam, gdzie jest mniej naszego wyboru, mówi święty Franciszek Salezy, jest więcej upodobania Bożego. Chcielibyśmy wybierać sobie krzyże, mieć inny niż nasz. Wolelibyśmy nieść krzyż ciężki, a mający pewien rozgłos, niż krzyż lekki, a męczący swą jednostajnością. To złuda. To nasz krzyż trzeba nieść, a nie inny. Zasługa jego nie jest w jego rodzaju, ale polega na doskonałości, z jaką się go znosi. Nie niepokój się pokusami, skrupułami, oschłością duchową. Co się czyni w oschłości, jest większą zasługą przed Bogiem niż to, co się czyni w pocieszeniu, mówi święty biskup Genewski. Nie trzeba się zbytnio martwić upadkami, ale upokarzać się nimi. Upokarzać się jest rzeczą dobrą, którą niewiele osób rozumie. Niepokoić się i być wytrąconym z równowagi jest rzeczą złą, bo w tego rodzaju niepokoju i rozczarowaniu miłość własna odgrywa wielką rolę. Nie dowierzajmy zarówno nieśmiałości, zniechęceniu, które denerwuje, jak i zarozumiałym myślom, które są właściwie pychą w działaniu. Pracujmy, jak gdyby wszystko zależało od naszych wysiłków, lecz bądźmy pokornymi, jakby nasza praca nie miała żadnego znaczenia. Umartwienie w czynach naszych zewnętrznych. Bądź bardzo dokładnym w wypełnianiu raz postawionego sposobu Twego życia. Słuchaj bez ociągania, pamiętając na słowa świętego Jana Berchmansa: moja pokuta to spełnianie zwykłych uczynków życia. Przywiązywanie największej wagi do małych rzeczy, oto moja zasada. Spełniając obowiązki swego stanu, staraj się być zadowolonym z wszystkiego, co mogłoby ci się nie podobać i drażnić, mając znowu w pamięci słowa świętego Franciszka: nigdy mi nie jest lepiej, jak gdy mi jest niedobrze. Nie poświęcaj ani chwili próżniactwu, bądź zajętym od rana do nocy bez wytchnienia. Jeżeli spędzasz życie choć w części nad nauką, stosuj do siebie rady świętego Tomasza z Akwinu udzielane uczniom. Nie zadawalajcie się powierzchownym korzystaniem z tego, co czytacie czy słyszycie, lecz starajcie się przeniknąć i zgłębić treść całą. Nie pozostawajcie w wątpliwości w rzeczach, co do których możecie mieć pewność. Pracujcie z świętą chciwością nad wzbogaceniem waszego umysłu. Ułóżcie systematycznie w pamięci wszystkie wiadomości, jakie dane wam jest zdobyć. Jednakże nie starajcie się zgłębić tajemnic, które przekraczają waszą inteligencję.
Zajmuj się jedynie czynnością chwili obecnej, nie wracając do tego, co ją poprzedziło, ani nie wybiegaj myślą ku temu, co nastąpi. I mów ze świętym Franciszkiem: gdy robię to, nie jestem obowiązany robić nic innego. Dość szybko jest i dość dobrze. Śpieszmy się statecznie. Bądź skromnym w sposobie życia. Nic doskonalszego jak zewnętrzny wygląd świętego Franciszka. Trzymał głowę zawsze prosto, unikając jednakowo owej lekkości, która nią obraca na wsze strony, niedbalstwa, które ją naprzód pochyla i usposobienia dumnego i wyniosłego, które ją w tył odrzuca. Twarz jego była zawsze spokojna, bez zakłopotania, wesoła, pogodna i szczera, jednakowoż bez żartobliwości niedyskretnej, bez głośnego, niepohamowanego lub zbyt częstego śmiechu. Gdy był sam, zachowywał się tak, jakby znajdował się w licznym towarzystwie. Nie zakładał nogi na nogę, nie opierał głowy na łokciu. Gdy modlił się, był nieruchomy jak kolumna. Gdy natura poddawała mu myśli użycia jakiejś wygody, nie słuchał jej. Uważaj czystość i porządek za cnotę, brud i nieporządek za wadę. Precz z ubraniem brudnym, poplamionym lub podartym. Z drugiej strony uważaj za wadę jeszcze większą, zbytek i światowość. Tak postępuj, aby patrząc na twoje ubranie nikt nie mógł powiedzieć, to jest brudne lub to jest eleganckie, lecz by każdy mógł rzec, to jest odpowiednie, właściwe. Umartwienie w stosunkach z bliźnimi. Znoś wady bliźniego, wady wychowania, umysłu, charakteru. Znoś wszystko, co ci się w nim nie podoba, sposób chodzenia, zachowania, głos, akcent albo cokolwiek innego. Znoś wszystko od wszystkich, znoś aż do końca i po chrześcijańsku. Unikaj zarozumiałej cierpliwości, która zdaje się mówić, cóż mnie łączy z tym lub owym. W czymże dotyczy mnie to, co on mówi? Czyż potrzebuję przychylności, sympatii, a nawet uprzejmości od kogokolwiek, a zwłaszcza od niego właśnie? Nic więcej małostkowego przed Bogiem, jak te obojętności wyniosłe, pogardliwe. Na pewno lepsze byłoby zniecierpliwienie. Masz ochotę rozgniewać się? Bądź łagodnym dla miłości Chrystusowej. Szukasz zemsty? Płać dobrem za złe. Mówią, że wielką tajemnicą trafienia do serca świętej Teresy było zrobić jej przykrość. Chcesz okazać niezadowolenie komu? Uśmiechnij się do niego z dobrocią. Chcesz uniknąć spotkania kogoś? Przez cnotę szukaj go. Chcesz źle o nim mówić? Mów dobrze. Chcesz mówić surowo? Mów łagodnie, serdecznie.
Miej upodobanie w chwaleniu braci, zwłaszcza tych, do których masz wrodzoną niechęć. Nie bądź rozumnym kosztem miłości. Jeżeli w twojej obecności pozwala sobie ktoś na rozmowę niewłaściwą lub szkodzącą opinii bliźniego, możesz zwrócić uwagę mówiącemu, ale lepiej zręcznie skieruj rozmowę na inny przedmiot lub wyrazem twarzy okaż smutek lub umyślną nieuwagę, dając poznać, że to, co mówią, nie podoba ci się. Jeżeli oddanie małej przysługi przychodzi ci z trudem, zaznacz gotowość do spełnienia takowej, a zyskasz podwójną zasługę. Miej wstręt do odgrywania roli ofiary w oczach własnych i cudzych. Nie wyolbrzymiaj swych ciężarów, staraj się uważać je za lekkie, bo są one takimi w istocie daleko częściej niż ci się wydaje, a byłyby nimi zawsze, gdybyśmy mieli więcej cnoty. Zakończenie. W ogóle naucz się odmawiać naturze tego, czego żąda od ciebie niepotrzebnie, a naucz się żądać od niej tego, czego ci odmawia bezzasadnie. Postępy twoje w cnocie, mówi autor naśladowania Jezusa Chrystusa, wzrastać będą w stosunku do gwałtu, jaki sobie zadasz. Trzeba umrzeć, mówił święty biskup Genewski. Trzeba umrzeć, by Bóg żył w nas, bo niepodobieństwem jest dojść do łączności duszy z Bogiem inną drogą, jak przez umartwienie. Te słowa, trzeba umrzeć, są twarde, lecz po nich nastąpi wielka słodycz, bo umiera się sobie dla złączenia się z Bogiem przez tę śmierć. Oby Bóg pozwolił nam mieć prawo zastosowania do siebie tych pięknych słów świętego Pawła do Koryntian. We wszystkim znosimy utrapienia, nosimy w sobie zawsze i wszędzie śmierć Jezusa, by życie Jezusa objawiło się też w nas. Szkoła Chrystusowa. Czasopismo poświęcone zagadnieniom życia wewnętrznego. Rok X. Tom XVIII. Lwów 1939.